Aktualności inwestorskie Duality Games, 30 września 2022 roku. Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprosić Państwa do wysłuchania aktualności inwestorskich Duality Games. Trzeci kwartał tego roku dobiega końca, a za nami wiele wydarzeń, które miały znaczący wpływ na to, co się dzieje w spółce. Dzisiejsze aktualności chcielibyśmy poświęcić naszej flagowej grze, jaką jest UNHOLY, gdyż to w tym temacie dzieje się i działo najwięcej. O pozostałych projektach opowiemy także, ale w przyszłym tygodniu w oddzielnym materiale. Przejdźmy zatem do rzeczy. W pierwszej kolejności chcielibyśmy omówić najbardziej bieżące wydarzenie w temacie UNHOLY, czyli opublikowanie informacji o tym, że podpisaliśmy kolejny aneks do umowy z 505 Hook. W aneksie tym zawarta jest informacja, że 505 Hook zwiększa swoje zaangażowanie finansowe w projekt o dodatkowe 160 tysięcy euro, jednocześnie zmieniając procent podziału zysków z gry na 70% dla nich i 30% dla Duality. Wcześniej było to 60 do 40. Pozwólcie, że przedstawię Państwu powody takiej decyzji, czego dotyczy oraz jaki ma to wpływ na projekt. Kilka miesięcy temu UNHOLY zostało wysłane przez 505 do oceny przez zewnętrzną firmę pod kątem potencjału sprzedażowego oraz ogólnego odbioru rynku. Raport z tej analizy pokazał duży potencjał, ale też zwrócił uwagę na kilka problemów, które mogą mieć negatywny wpływ na odbiór. Dlatego też poświęciliśmy sporo czasu na przygotowanie propozycji tego, jak zaadresować te problemy. Było to dla nas o tyle ważne, że te propozycje pokrywały się z pewną wizją gry, która nie była w pełni realizowana ze względu na ograniczenia budżetowe i czasowe. Po raporcie wróciliśmy jednak do tych propozycji, bo było to dokładnie to, jak i my widzieliśmy tą grę. Pracę wyceniliśmy na dodatkowe dwa milestone'y pracy, w których dodamy nowy content do gry. Bo do tego się to sprowadza. Około 1 do 1,5 godziny dodatkowego gameplayu, który zespoli w całość grę. Oczywiście wykorzystamy ten czas na dodatkowy polish i testy, ale chcielibyśmy, żeby to było jasne. Ten dodatkowy czas będzie głównie poświęcony na nowe elementy i rozbudowę gry. Rozpoczęliśmy proces negocjacji, który trwał przez większość wakacji. W tym czasie staraliśmy się uzyskać jak najlepsze warunki takiej współpracy. Pracowaliśmy jednak w ramach ograniczeń nałożonych nam przez umowę, która dość jasno określała warunki w takich sytuacjach. Udało się nam wynegocjować obniżenie progu do 10%, ale tutaj w 505 Hook postawiło nam twarde warunki i postanowiło sprawę jasno. To ich finalna propozycja. Dlatego też stanęliśmy przed wyborem, czy chcemy zwiększyć budżet gry w dodatkowy development i zmniejszyć nasze udziały, ale za to zrealizować grę w takiej formie, jak ją sobie wyobrażamy i chcemy pokazać światu. Czy zrealizować to, na co się umawialiśmy od samego początku i zrobić UNHOLY zgodnie ze wcześniejszym planem. W międzyczasie sprawdzaliśmy możliwości samodzielnego finansowania takiego przedsięwzięcia. Dość szybko jednak się okazało, że postawiłoby to firmę w sytuacji dużego obciążenia, czego chcieliśmy uniknąć ze względu na pracę nad innymi projektami. Długo debatowaliśmy nad tym, jakie rozwiązanie jest najlepsze, bo każde ma swoje plusy i minusy.
To, co jednak zadecydowało o naszej decyzji, to chęć zrobienia jak najlepszej gry, która pozwoli nam wejść do nowej ligi producentów gier. Wierzymy, że Unholy jest projektem, który nam pozwoli to zrobić. Liczymy na Państwa zrozumienie i wiarę w to, że zawsze projekt jest dla nas najważniejszy, a mając szeroką perspektywę widzimy, jak ogromny ma potencjał, biorąc pod uwagę reakcje osób, które nie widziały projektu wcześniej. Zdajemy sobie też sprawę, że dodatkowy czas poświęcony na produkcję oznacza przesunięcie terminu premiery w dalszą część roku. W naszej opinii jednak warto poczekać dodatkowe miesiące, zarówno pod kątem samej gry, jak i procesów powiązanych, tłumaczeń oraz portowania na konsole. Cieszymy się też, że w końcu mogliśmy pokazać nowe materiały i to w tak wspaniałym otoczeniu, jakim było Tokyo Game Show. W pierwszej kolejności należą się Państwu przeprosiny za niezbyt eleganckie przekazanie sprawy daty premiery. Wiemy, że popełniliśmy tu błąd i staramy się go więcej nie popełniać. Tego efektem są też te aktualności. Wiemy też, że część z Państwa oczekiwała dłuższego materiału na Tokyo Game Show, my jednak pracowaliśmy według wytycznych danych nam przez wydawcę. Sam odbiór trailera uważam jednak za bardzo pozytywny, a i organiczne zasięgi wygenerowane przez portale pokazujące go dalej przypomniały nam o potencjale, jaki drzemie w tym projekcie. Zobaczenie reakcji ludzi bardzo też podbudowało morale zespołu. Ale to nie jedyne materiały, nad jakimi pracowaliśmy w tym czasie. Jednocześnie przygotowywaliśmy dłuższe, 15-minutowe wideo na zamknięte pokazy dla prasy. Pierwsze efekty tego widać już na hiszpańskim IGN, a myślę, że i niedługo pojawi się też w innych miejscach. Oczywiście myślimy też o polskiej prasie, natomiast tu jeszcze jest za wcześnie, żeby mówić o szczegółach. W perspektywie trailer prasowy zostanie pokazany opinii publicznej i graczom, ale i na to przyjdzie jeszcze chwilę poczekać. Chcemy, aby był jak najlepszy i jak najlepiej oddawał finalny wygląd gry. Razem z Hookiem więc poświęcamy na to odpowiedni czas, dodatkowo starając się, żeby prace nad tym nie przeszkodziły w produkcji samej gry. Chodzi o samą produkcję, to wszystko przebiega zgodnie z planem. Ostatni milestone został zaakceptowany, a płatność powinna wpłynąć w najbliższym czasie. Ze względu na pracę nad aneksem przesunęło się to jednak w czasie. Oczywiście, gdy zostanie opłacony, zostaniecie Państwo poinformowani o tym fakcie odpowiednim komunikatem. Kolejny milestone jest już w końcowej fazie, tak więc czeka nas wytężona praca przez najbliższe kilka tygodni. Ale powoli widzimy metę i wiemy, że mamy coś naprawdę specjalnego. Jak sami Państwo widzicie, dzieje się niezwykle dużo, a to dopiero początek naszych działań w tym temacie. Możecie się Państwo spodziewać zwiększonej ilości materiałów z gry, a kiedy opublikowany zostanie trailer gameplayowy, zobaczycie w końcu w szczegółach, nad czym tak wytężeniem pracowaliśmy przez cały ten czas. Wierzę w to, że będziecie Państwo zachwyceni. Dziękuję za czas poświęcony na odsłuchanie tych aktualności. W razie pytań zapraszamy do kontaktu na investors@dualitygames.eu. Pozdrawiamy.